Księże biskupie Krzysztofie, przewielebni księża wśród księży, diecezjalny moderatorze Domowego Kościoła, księże Januszu, diecezjalny moderatorze Ruchu Światło Życie, księże Wojciechu, paro diecezjalna Agnieszko i Łukaszu, siostry ze Wspólnoty Dzieci Łaskiej, jest też siostra Nazaretanka. Bądźcie pozdrowieni wszyscy siostry i bracia tworzący tę wspólnotę pielgrzymkową. Gdyby ktoś do nas przyszedł i złożył obietnicę, że dzisiaj o dziewiętnastej otrzyma milion dolarów, czy byśmy byli tym zainteresowani? Widzę, że nie. To by chyba jestem jedyny chyba, który by się tym zainteresował, bo taka ponętna obietnica, więc widzę, że muszę większą sumę chyba wziąć tu przebić, bo to jeden milion jest za słabe. Ale oczywiście bym się bardzo ucieszył, gdyby ktoś osobiście do mnie przyszedł i powiedział, że dzisiaj o dziewiętnastej przyjdzie z tą walizką pieniędzy, mi da, już bym żył tym, już bym się cieszył, już bym widział ten milion dolarów, mimo że jeszcze go nie mam w kieszeni. Ale ktoś obiecuje, nie? Mówi, że przyniesie. Ufam temu człowiekowi, że tę obietnicę spełni.
I nawet jak się nie zjawił o dziewiętnastej, to jeszcze i tak szukam. Mówię, może coś mu nie wyszło, korki, nie wiadomo, nie dojechał, jakieś trudności na drodze. Czekam dalej. Dwudziesta, może jednak będzie. Dwudziesta pierwsza nie ma, ale nie tracę nadziei. Nie tracę nadziei. Zawsze go usprawiedliwię, że coś tam się mogło y, zadziać, że jeszcze go nie ma. Kiedy jest północ, już prawie mi ręce opadają, czuję się zniechęcony, a może potem już rozczarowany, zawiedziony, że piękna była obietnica, ale niespełniona. Żyłem nią. No bo tak tym polega też budowanie takich zwyczajnych, codziennych nadziei, że ktoś nam coś obiecuje, yy, słyszymy jakieś różne propozycje, o już tym żyjemy, mimo że nie zawsze się to wypełni. Horoskopy, nie wiem, czy ktoś jeszcze czyta horoskopy. Nikt się nie przyzna na pewno. Są takie osoby, pamiętam jeszcze przed laty w Lipiu, siostry na y, Sylwestra, taką, było po, po, połączone to z zabawą, z, też y, z modlitwą, też my chciały, rozdawały horoskopy, które same napisały zresztą. I te horoskopy rozdawały, ludzie się fascynowali, czytali, co to będzie w tym roku. Jaki piękny rok się zapowiada. No i już sobie układali według tych horoskopów pewną fajną perspektywę życia. Kiedyś chodziły cyganki, głównie po, po wsi, ale też w różnych środowiskach i zachęcały, żeby powróżyć z ręki na przykład. <clears throat> Nie wiem, czy ktoś sobie dawał kiedyś powróżyć z ręki u cyganki. A cyganka prawdę ci powie. Zawsze to było zapewnienie takie. <clears throat> Dzisiaj też pismo wróżka <clears throat> jest bardzo popularne według tych statystyk, które podają. Duża popularność u tak zwanych światłych ludzi, którzy mówią o Kościele, że jest zacofany. Katole to zacofanie, ciągle się operuje tym pojęciem średniowiecze, a sami czytają wróżkę, bo chcą się tu coś dowiedzieć, co to będzie, co ona mi przepowie, jak, jaka będzie moja przyszłość, co mnie czeka właśnie. Siostry i bracia, nadzieję budujemy na obietnicy oczywiście. Dla nas fundamentalną obietnicą jest obietnica, która jest w Słowie Bożym. A ta fundamentalna to ja jestem zmartwychwstanie i życie. Każdy, kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Wierzysz w to? No właśnie. Dzisiaj mieliśmy w namyśle spotkania też. To drugie czytanie dzisiaj.
Niesamowita obietnica, i która się wypełnia. Pan Jezus umiera za mnie, grzesznika. Czyni to poprzez krzyż i zmartwychwstanie. To nie moje uczynki, choćby najlepsze i najszczerzej wykonane, mogą mnie usprawiedliwić, uczynić godnym powołania do miłości, odnowić we mnie właśnie obraz Stwórcy zapisany w akcie stworzenia. To ta obietnica, która się wypełniła, to z powodu tejże mojej beznadziejnej głupoty grzechu, która we mnie zamieszkuje, Bóg dokonuje dzieła zbawienia. Mówi i wypełnia. Umiera za mnie, abym się zatrzymał w tej mej gonitwie i szczerze zapytał siebie, za, za czym podążam, co mnie motywuje, gdzie upatruję dla siebie spełnienie. To Pan Jezus jest dobrą nowiną. Dobrą nowiną dla każdego z nas, ale też ona to działa w nas, to czego Pan Jezus dokonał, kiedy potrafię uznać swój grzech, czyli przyznać się zupełnie na nietrafiony sposób życia na szczęście. Siostry, bracia, nie znam Jezusa. To chyba jedno z najbardziej bolesnych słów, jakie może się nam zdarzyć powiedzieć. Nie znam Jezusa. Dzisiaj Ewangelia, ci, którzy słuchali Jezusa, byli wpatrzeni w Niego. Wpatrzeni w Jezusa. Nie znam Jezusa. A przecież naszą istotą, naszą tożsamością, nie tylko w ruchu, jest znać Jezusa. Każdy ból można uśmierzyć, za każdy grzech przeprosić, ale ostatecznie nie wolno zwątpić. Na tym polega nadzieja. Bardzo wzruszyły mnie słowa katechezy, którą wygłosił papież Leon czternasty. To były jego pierwsze dni pontyfikatu. Ojciec Święty mówił o Duchu Świętym, który jest nie tylko pocieszycielem, ale także tym, który prowadzi nas każdego dnia. Papież przypomniał, że życie chrześcijanina jest świątynią Boga, w której Duch Święty działa z mocą. Nawet nasza kruchość, ograniczenia i słabości nie są przeszkodą. Przeciwnie, Bóg wybiera nasze człowieczeństwo, by przez nie objawić swoją miłość mieszkającego w nas Ducha Świętego.
I dosłownie przytoczę teraz to, co powiedział i podkreślał mocno papież Leon czternasty. We wszystkim, do czego Pan nas wzywa, zarówno na drodze życia, jak i w wędrówce wiary, niekiedy czujemy, że to nas przerasta. Apostołom, którzy w przededniu śmierci Mistrza są zatrwożeni i pełni niepokoju, zadają sobie pytanie, jak będą mogli być kontynuatorami i świadkami Królestwa Bożego. Jak kontynuować to dzieło? Jak być świadkiem Królestwa Bożego? Właśnie w takim zatrwożeniu, w pełni niepokoju. I dalej mówi papież, Jezus zapowiada dar Ducha Świętego, składając tę wspaniałą obietnicę. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. W ten sposób Jezus uwalnia uczniów od wszelkiej trwogi i obaw i może im powiedzieć: niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Otrzymujecie Ducha Świętego. To prawda, czujemy, że przerasta nas to, do czego Pan nas wzywa. Trudno temu też zaprzeczyć. I apostoła Piotra przerastało. I nas też przerasta. Powołani do misji. To hasło tegoroczne jeszcze. Również może nas przerastać. I w tym kontekście mamy prawo powtórzyć za papieżem Leonem czternastym. To piękne, że patrząc na nasze powołanie, na powierzone nam rzeczywistości i osoby, na obowiązki, które podejmujemy, na naszą posługę w Kościele, każdy z nas może z ufnością powiedzieć: chociaż jestem kruchy, Pan nie wstydzi się mojego człowieczeństwa. Przeciwnie, przychodzi, aby zamieszkać we mnie. Towarzyszy mi swoim duchem, oświeca mnie i czyni mnie narzędziem swojej miłości wobec innych, wobec społeczeństwa i wobec świata. No właśnie, siostry i bracia, w tym roku jubileuszowym, roku jubileuszu nadziei, uniwersalnym językiem chrześcijaństwa jest właśnie język nadziei. Nie tylko optymizmu, ale nadziei. Co to znaczy? Chciałbym tutaj wrócić do papieża Franciszka.
Kontynuował te swoje pierwsze jubileuszowe słowa następująco. Nieprzewidalność, nieprzewidalność, nieprzewidywalność przyszłości rodzi jednak niekiedy sprzeczne uczucia. Od ufności do lęku, od pogody ducha do zniechęcenia, od pewności do zwątpienia. Często spotykamy osoby zniechęcone, które patrzą w przyszłość ze sceptycyzmem i pesymizmem, jakby nic nie mogło dać im szczęścia. Oby jubileusz był dla wszystkich okazją do ożywienia nadziei. I kończy papież tę część wypowiedzi. Słowo Boże pomaga nam znaleźć ku temu powody. Słowo Boże pomaga nam znaleźć ku temu powody. Ożywienie nadziei, umacnianie na drodze szczęścia. Właśnie odpowiedź na pytanie, co znaczy przemawiać uniwersalnym językiem nadziei, zawarta jest w tej podpowiedzi papieża Franciszka. Mówić językiem nadziei oznacza dawać ludziom Słowo Boże i sprawić, by uwierzyli, że to w nim są powody do ożywienia nadziei. To dlatego powołani do misji to hasło tego roku. Na tym właśnie polega misja. Na tym, by, powtórzę, dawać ludziom Słowo Boże i sprawić, by uwierzyli, że to w nim są powody do ożywienia nadziei. Mieliśmy namiot spotkania przed Eucharystią. To jest jeden z punktów, który mamy w formacji bardzo istotny. Spotkanie ze Słowem Bożym, które jest żywe i skuteczne. Sami najpierw mamy uwierzyć, że to właśnie w nim są powody do ożywienia nadziei, że te obietnice się wypełniają. Wszyscy mają nadzieję, napisał papież Franciszek. I dodał, nadzieja jest obecna w sercu każdego człowieka jako pragnienie i oczekiwanie dobra, nawet jeśli nie wie, co przyniesie ze sobą jutro. Oczekiwanie dobra. Dobro jest tu kluczowe. W sumie wszyscy to wiedzą, nawet świat to wie. Ale my, siostry i bracia, gromadzimy się dzisiaj w tym miejscu po to, żeby wyznać wiarę i podkreślić, że dla nas jako Kościoła, bo jesteśmy Kościołem, że dla nas też jako w tym Kościele wspólnoty wierzących to dobro pochodzi od Ducha Świętego.
Tym największym dobrem jest dla nas Jezus Chrystus, Zbawiciel. Tak jak słyszeliśmy w pierwszym, jak słyszeliśmy w drugim czytaniu. Siostry i bracia, osobiście cieszę się, że tu jesteśmy razem we wspólnocie. Razem. Jeden z drugim. Nie jeden przeciw drugiemu. I razem realizujemy słowa przekazane przez świętego Pawła. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne są też rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jesteśmy tu jednak nie tylko dla własnego dobra właśnie. Jesteśmy tu jako powołani do misji, jako ci, dzięki którym nadzieja stanie się tlenem dla tego świata, tak bardzo nadziei w różnych miejscach pozbawionego. Ewangelia tlenem dla wszystkich, którzy tracą oddech pośród beznadziei. A Duch Święty, który powtarzając za papieżem Leonem, czyni mnie narzędziem swojej miłości wobec innych, wobec społeczeństwa, wobec świata. To Duch odnowiciel ziemi, tej ziemi. Znamy tę modlitwę świętego Jana Pawła drugiego. Niech stąpi Duch Twój, niech odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Odnowiciel ziemi, tej ziemi. A my jesteśmy narzędziami wobec innych, wobec siebie, wobec innych, wobec też świata. I Leon czternasty papież tak do siebie mówi: chociaż jestem kruchy, Pan nie wstydzi się mojego człowieczeństwa. Zakończę piosenką roku, którą chyba znamy, a jak nie, to będzie okazja sobie przypomnieć. Powiedział uczniom: idźcie więc, głoście wszędzie tę dobrą nowinę. W imię Pana kładźmy więc ręce na chorych, a zdrowie ich wróci im. A w imię Jego pójdzie wieść nawrócenia i odpuszczenia. My jesteśmy tego świadkami, a Pan przyoblecze nas w swoją moc. My jesteśmy tego świadkami w imię Jezusa. A Pan przyoblecze nas w swoją moc. Piosenka tego roku brzmi jak wielkie zobowiązanie. Iść. Nie można stać w miejscu, schować się. Iść, głosić, kłaść ręce na chorych, sprawić, by rozeszła się wieść nawrócenia i odpuszczenia.
Życzę odwagi wiary, bo jesteśmy powołani do misji, do rozwijania żagli, a nie do chowania się. Przepraszam za porównanie takie z dziedziny psów, podkulania ogona. Jak ktoś widział, jak pies jest wystraszony, to podkula ogon, chce się schować. A my powołani do misji, do rozwijania żagli i do wyjścia, iść, kłaść ręce, sprawić, by rozeszła się ta wieść nawrócenia, a nie chować się i podkulać ogon. I ważne jest posiadanie serca właśnie zakorzenionego w Jezusie Chrystusie, tak jak dzisiaj ci, którzy słuchali Go, wpatrzeni w Jezusa. Tylko wtedy możemy z odwagą iść do świata i być rzeczywiście świadkami przemieniającej miłości Boga, naszego Stwórcy.